Witam na mojej podłodze. Piękną. Generalnie nawet nie wiem, jak ja mam otworzyć ją w sumie, bo to jest pierwsza lalka takiej generacji. <laughs> Tego typu po prostu z MGA. I oni mają bardzo skomplikowane pudełka. Jakby to nie jest taki zwykły prostokącik, tylko to jest jakieś takie gówno jest. Dobra, mamy tutaj piękniutką Nataszkę z Shadow High, która jest cała bieleńka, piękniutka, z brokacikiem po prostu. Ha, nic więcej nie potrzeba poza tworzeniem jej, dobra. Myślę, że z tyłu gdzieś sobie ją otworzymy. W ogóle pudełeczko jest takie glitch, takie trochę holo, takie... Ono się tak ładnie mieni pod światło. O, widać ładnie. Dobra. Generalnie z tej serii ta czarna, co <laughs> trochę brzydko, no ona się chyba Chanel nazywa, no to jest jeszcze ładna. Reszta tak, ale ta jest jeszcze ładna, dobra. Ale na nią mi nie stać, dobra. Tu są tasiemki. Sobie przytniemy tasiemki. Tu jest jedna tasiemka. Tu jest druga. Przycięłam tasiemki. Oczywiście gówno widać, ale trudno. I chyba jest więcej tasiemek. Ta. Tu są tasiemki. Moim nożykiem profesjonalnym skalperem z Chińczyka za jakieś 5 zł. Dobra. Muszę nie ją tak rzucać. Okej. Tutaj się otwiera coś. Tu. Kolejna taśma. Boże, ile taśmy. Ratujmy żółwie. Okej. To jest takie... <gasps> Jezu! Nie rzucaj nią. O, dobra. I ukazuje nam się cały tył opakowania, więc... Jezu, to rozwaliłam chyba, dobra. Tutaj widzę, mamy stojaczek sobie. O. Go odkleimy. Dobra, mamy stojaczek. Zaraz przejdziemy do opisywania tego wszystkiego. Co ja tutaj zrobiłam z tym? Czy ja to dobrze otworzyłam? Nie wiem. O, tutaj mamy ubranko. To jest taki kartonika. Jezu, to się rozłamie. To jest taki... Z takim klejem, to takim żółty. Dobra, więc są w takich fajnych kartoniczkach, hej. W ogóle pierwszy raz otwieram, miałam lalkę z MGA, bo wcześniej nie miałam do okazji, do czynienia z nimi, no. Taki obrzydliwy żółty klej tutaj jest, no dobra. Tutaj do tyłu to damy. Fajnie takie kartoniczkach, to tak, no, fajnie to wygląda, sobie postawię to tu. I tu. Dobra.
Stój. Tu jest nasza dziaba piękna. To jest stojeczek. Jak tutaj cię wyciągnąć, żeby cię nie zniszczyć? Chodź tu do mnie. Jezu, tu jest jeszcze więcej taśmy. Dobra. Chodź, chodź, chodź. O! Pudełko do tyłu. Jest, dobra. Chcę połóż. O Jezu, ale ty śmierdzisz! O, Jezu, czemu tak śmierdzi? Dobra, postawię ją pionowo, żeby było ją widać, więc trochę włoski tutaj wypadły. No to ciekawe jakby, no. Okej, z tego co czuję, że ma klej na końcówkach, ale nie ma go jakoś super dużo. O, ale te włoski są bardzo takie gładziutkie, śliskie takie. Dobra, więc sobie jakąś tu trzeba wyjąć. Chyba będzie najtrudniejsze, dobra. Więc jakimś cudem ją odpakowałam z tego kartonu. Chciałam go sobie zachować, ale trochę już go zdemolowałam. Ale myślę, że jak to się sklei, tak fajnie można sobie ją postawić w tym czymś. Tu jest taki grzebyczek, taki ładny, przezroczysty z brokacikiem. Go sobie też tutaj odpakujemy. W ogóle to odpakowuję tak nieudolnie, po prostu wszyscy, którzy to oglądają, płaczą po prostu, bo tak dawno nie otwierałam żadnej takiej lalki w takim opakowanku, że no już nie umiem. Dobra. O, mamy grzebyczek. Tak się on prezentuje z takiej brokatowitki. To jest ten logo Shadow High i takie fajne kolce tutaj ma. Okej. Fajnie, fajnie. Postawimy go tu. I przechodzimy do samej lalki, która sobie siedzi tutaj i ma tonę gumek. I tu już się boję. Jakby. Dobra. Tutaj chyba będą nożyczki, zaraz wracam. Po 1000 latach udało się ją wyjąć z opakowanka, więc ma ona artykulację na całych rączkach, że tutaj dłonie, no wiadomo, łokcie i ramiona. Fajne pazurki ma, takie ostrutkie. Halo, ostrość? O. Takie słodkie dołeczki ma na koteczkach. Dobra, takie fajne ma te łapki, takie nie są takie proste, co nie? Takie delikatne. Okej, są kolanka zginane. I to, co już mi się podoba, chyba że są double jointy. Ta, jest. Może zgiąć tak prawie do końca tak tą nóżkę. Fajnie. Są fajne, ma takie na kolankach, lubię lalki, ma takie coś na kolankach. Dobra, ma szeroką dupę, no nie powiem.
Włoski są takie fajne, no końcóweczki są potem trochę takie posklejane tym klejem czy tam żelem, to jest taka kiteczka, ale są mega takie gładziutkie, fajniutkie. Dużo ich jest, dużo, bardzo dużo. Troszeczkę ma tutaj brudny policzek, ale to sobie wyczyszczę, nie ma sprawy. Ubytków w makijażu nie ma, to dobrze. Tutaj ma na gumeczkach buty przymocowane, a tak teraz przejdziemy do stroju. Tu ma taką bransoletkę, ona jest zdejmowana, takie perełki, one są takie srebrno-białe, jakby ciężko stwierdzić, czy jest srebrny, czy biały w sumie. Kolczyki z Shadow High. To Jezu, nie wiem. Tu i tutaj. Ładny ma odlew uszu. Okej. To jest jakiś też brudek ma na łopatce. Okej. Sukienka jest na rzepę z kokardką z takim diamencikiem. Tutaj tak samo jest taka większa kokarda z przodu i takie piórka są mega mięciutkie. Są takie frędzelki. Chyba imitacja bardziej piórek miała być. Takimi srebrnymi kropkami, cosiami. Okej. Fajnie, fajnie. Makijaż jest ładnie, mówiłam, w całości. Piękne niebieskie oczka ma, mimo że jest cała biała. Pokaż się. Okej. Tu jest ta kitka, bardzo dużo ma tych włosów. Wow, jakby no więcej ode mnie. No. Buciki. Chyba jakoś super, że źle nie są zrobione. Szkoda, że się jeszcze nóżki, jakby te stopy nie ruszają. Jakby po prostu miała artykulacja na stopach, to już w ogóle wow. No, buty są takie szpilki z jakimś takim łańcuszkiem, z jakimiś białymi cosiami tutaj. Ciężko mi stwierdzić w sumie do końca, co to jest. No. Ciekawe, czy stoi. Nie, stoi. Dobra, to sobie ją tutaj położymy delikatnie. Przejdziemy do tych rzeczy. Tu już mamy grzebień, to weźmiemy stojak może, żeby ją postawić. Ej, grube to jest. Taką potężną podstawkę. Naprawdę jeszcze nie widziałam tak potężnego stojaka. Są takie ćwiki, one są takie przycięte, jakby nie są jakieś puciaste, tylko tak cięte. Jest taki ładny, przezroczysty z brokatem. Okej, mam tak samo taki kijek i ten trzymak. Strasznie szeroki on jest w ogóle. Nie wiem, taki on jest tak szeroka? Dobra. Zmontujemy to. I fajnie, że jest takie coś, że nie ma takiego Monster High, że on jeździ góra-dół, co nie? Tylko on stoi w miejscu. Jezu, jak się ciężko wsadzi. O, dobra. No co, będzie się na tym trzymać? To takie szerokie, ona jest taka szeroka.
No, ty rzeczywiście. Dobra. Ej, ładnie stoi, co nie? Stabilnie. Nie giba się chyba do tyłu? Nie. Dobra, przechodzimy sobie dalej do dodateczków. Dobra, szybko, <laughs> dopóki to jeszcze nie spada. Więc mam tutaj takie kozaczki, są całe brokatowe. I no, kolejna zabawa w otwieranie tego. Są jakieś takie. Okej. Jezu, to Dobra, robimy z ręki, bo już nie mam cierpliwości. Więc są to takie kozaczki, są całe brokatowe, to jest troszeczkę takiego żółtego, ale to no klej wiadomo, trzeba to przykleić. I one się sypią. Co nie, jak ja dotykam, one się sypią, ja nie chcę tego wyciągać, ja wszędzie brokat, ja nie chcę. Więc kozaczki są ładne, są takie sztywne. Albo nie. To jest taki materiał, on jest po prostu tak zgięty, okej. Myślałam, że będą plastikowe, takie gumowe, ale nie. Ja ich nie będę z tego wyciągać, bo one się sypią całe i ja nie chcę mieć wszędzie brokatu, okej? Kozaczki są, no, śliczne i one tutaj zostają po prostu, chyba że jakoś polakieruję czy coś. Bo ja nie chcę mieć tego brokatu wszędzie. I mamy jeszcze te ubranko. Już je otwieram. I tak się ono prezentuje, jest na takim plastikowym jakby ala manekinie, żeby to się nie odkształcało i tak ładnie się prezentowało. Więc mamy takie futerko i ona ma takie paseczki tutaj z takimi przyszyciami, takimi w kropeczki. One się tak mienią, taka brokatowa stanitka. Futerko jest bardzo mięciutkie. Bardzo ładnie zakończone. Tutaj te rękawki są. Czy tu w ogóle wejście na łapę? Aha, dobra, tu. I tak wygląda tył. Tak samo są takie przeszycia. Tutaj mamy tak samo taki top i spódniczkę, ostrość, halo. O, już to ściągam. Dobra, ta kurteczka jest cudownie wykonana, jakby ma taki mięciutki, welurowy, biały materiał w środeczku. Pięknie jest podszyta, w ogóle żadnych nitek nie wystaje tutaj nic. Piękna jest. Ej, cudowne to jest, wow. Będę chciała może to tworzyć, ale nie w wersji futerkowej, tylko takiej materiałowej. Dajcie znać, czy chcecie odtwarzanie takich ubranek. W sumie to byłoby ciekawe. I tutaj mamy drugą część tego kompletu, czyli taki jakby stanik, top i tego spódniczka. Tu jest taka siateczka i na tym są perełki, tylko trochę się tu odgięło to. No taka nitka wystaje. Te perełki są takie jakby krzyżyki naklejane. Cała spódniczka jest takie kredki, trochę tak krzywo, te niektóre krzyżyki są, chyba że tak miało być, to się nie czepiam. Oczywiście zapinam na rzepy.
O, to ma takie jakby przezroczyste ramionczka. Ej, fajne. Dobra, więc myślę, że ją przebiorę tą lalkę, bo bardziej mi się podoba ten drugi komplet. I tutaj, jak widać, już ją całą przebrałam, tak się prezentuje. Generalnie miałam wielkie problemy, żeby nałożyć tą kurteczkę, ale wszystko już ładnie leży. I tak się, no, prezentuje lalka. Troszeczkę się ten top u góry tak pruje przez tą wstążeczkę, ale myślę, że to nie jest problem, więc no to na tyle, no pa pa!